Potrafię na jedną przynętę trzy razy skubnąć, za trzecim razem się wciąć i, i zejść, nie?
No to kurwa, one są chytrusy, kurwa, cwaniaki, tak.
To zależy, kiedy żerują, nie? To lepiej wtedy się wyskakują i w ogóle. On był. I to jeszcze ten niebieski. Mamy go. O, już ugryziony przez szczupaka albo obtarty. O, skubany. Z podbieraka wyskoczył. O, ładny, ten waży już. Najcieńszy dzisiaj. Kurde. Mhm.